Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj prezentacja dwóch wagonów Y w malowaniu przewozów regionalnych. Wagon 111A i 112A, wydane nie jako zestaw, ale razem, jako para i bardzo fajnie. Spodziewam się, że też pewnie Piko wyda wkrótce te wagony w reedycji i też bardzo fajnie. O ile na ten wagon aż tak nie oczekiwałem, bo 5 wagonów tego typu mamy od firmy Harris. Dla przypomnienia dwa z logo właśnie ze strzałkami i 3 bez takiego logo, ale z oznaczeniami przewozów regionalnych. Wielokrotnie używałem ich w filmach jako erzace również do wagonów pkp, które udawały właśnie bez tego logo, udawały wagony z taboru jeszcze starszego pkp jako jedyne polskie Y do niedawna firmy Harris. Także aż na ten wagon tak nie czekałem, natomiast bardzo czekałem na wagon ten. I teraz tak, nie mam pod ręką wagonu Harrisa, żeby porównywać. Jeśli bym się brał za porównanie, to jednego z drugim. Nie wiem, czy na którymś filmie porównywałem Harrisy do konkurencji. Być może porównywałem, już robiłem takie porównania razem z Robo i z Piko. Jeśli nie, to fajnie by to było zrobić, ale ok. Chciałbym porównać wagony w jednym malowaniu wtedy, kiedy ukażą się one również od firmy Robo. A od firmy Robo wagon 111 A ukazał się jak na razie w malowaniu oliwkowym, których nie mam, i pkp Intercity, które mam, które pokazywałem. Ale zaraz jak Robo wyda, być może jeszcze w tym roku, bo zapowiedział tu wagony z trumienką i bez właśnie takie zielono-kremowe i uwaga z reflowanym dachem, no to akurat troszkę ciut średnio pasuje do porównania, jednak wolałbym identyczny model porównać. Mówię, jeśli kiedyś wyda, to wtedy można i w takim samym malowaniu, to można byłoby się pokusić o porównanie wagonów trzech producentów. Póki co mamy od dłuższego czasu od Piko, teraz w identycznych oznaczeniach, a od Robo jeszcze nie mamy. Także jeszcze się nie będę kusił na porównania, tylko prezentacja. To może szybciutko od tego mniej, przynajmniej mnie interesującego.
Dlaczego ja akurat w pewien sposób się cieszyłem bardzo na te wagony? Dlaczego? Dlatego, że przypominam sobie doskonale pociągi, które jeździły właśnie z tego typu wagonami gdzieś z 5-6 lat temu. Fotografowałem takie w Warszawie, akurat w czasie, kiedy powróciłem do zainteresowań z dzieciństwa, kiedy zacząłem się z powrotem interesować koleją. Wystawałem z aparatem przy torach i 2-3 razy dziennie do Warszawy takie składy wjeżdżały. Wiele razy ich nie spotkałem, aż tak często nie wystawałem przy tych torach, ale coś tam było. Coś mi się udało złapać. Co ciekawe, były to pociągi prowadzone z kodami 163 czeskimi, te z oznaczeniami przewozów regionalnych, z tymi damskimi imionami oraz słynną czekoladą, czyli EU07 w brązowym malowaniu z żółtym pasem. Także te wagony idealnie pasują do odtworzenia tamtych składów. Co prawda czerwono-kremowy jest jeden, mi się wydaje, że widziałem w składzie Z2, ale gdzieś będę musiał sprawdzić swoje archiwum zdjęciowe, czy wreszcie byłbym w stanie odtworzyć to, co kiedyś sfotografowałem. Jeśli tak, to okaże się, że parę lat musiałem czekać, aż powydawane zostaną modele. Dobra, teraz ten model tutaj, stacja macierzysta, z tego co widzę, Toruń. Znowu może uda mi się przeczytać datę rewizji. Mówię może. 13.02.12 chyba, ale to być może gdzieś mam już zapisane, może już do tych informacji doszedłem w internecie. To zaraz sobie zobaczę. Już zaraz Wam odpowiem. Piszę tu, to będzie wagon jakiś 111 A 111 A, po prostu 111A. Zobaczmy. 97612, tak, to ten model. Nie mam daty, nie mam daty rewizji, czy nie mam wpisaną? Mam 130212, ok. To zaraz Wam od razu sobie znajdę, dlatego 112A, ale to za moment Wam też powiem. Czyli drugi model ma 280712. Oba z 2012 roku. Roku Euro. Mistrzostw Euro w piłce nożnej. No właśnie. Przeczytałem datę, a w ogóle nie wyjąłem tego modelu.
Przyglądam się malowaniu. Jest to nowy model Piko, a jak wiemy, Piko zwykło teraz malować to inną techniką. Brzydka jest farba, brzydko wyglądają te wagony. Tu mi się wydaje, że jest jeszcze pomalowany standardowo. Patrzcie pod światło, przynajmniej na tym logo nic nie widać. Jeśli nie, tutaj jest też wszystko ok. Nie wygląda ten wagon źle. To jest jeszcze fajny model. Stare Piko. Jeszcze spojrzę też sam pod lupą. Czy widać tą ziarnistość? Nie, no nie widzę, więc chyba jest ok. A wspomnę, że reedycja wagonów Intercity już była tą techniką pomalowana. Co prawda tam to aż tak mocno się nie rzuca w oczy jak na SU 46, które Wam pokazywałem, ale sporo osób już narzekało gdzieś tam w internecie na poziom wykonania tych wagonów i solidarnie stwierdzili, że nie kupują takiego produktu. Tutaj jest chyba wszystko ok. Dobra, schowam tenże wagon do pudełka. Obejrzymy drugi z wagonów. To oczywiście model 97613 112 AG. Według producenta już sobie stosowną poprawkę co do typu wagonu naniosę w arkuszu moim kalkulacyjnym. Pytanie, czy nie ma tu pomyłki. Co do tego to by należało pewnie dopytać pana Krzysztofa Koja. Może kiedyś przy okazji. O, tak wygląda ten wagon. Nie no, jednak te wagony czerwono-kremowe były piękne. Pierwsza klasa. To było kiedyś coś, przejechać się pierwszą klasą. Co prawda, pierwsza klasa w wagonie 112A to żaden rarytas, żadnej klimatyzacji nie było, ale kto jeździł w latach 80. czy 90. w ośmioosobowych przedziałach w drugiej klasie i potem przesiadł i czasami przesiadał się do pierwszej klasy, gdzie były sześcioosobowe, albo i do tego były lekko rozsuwane, albo jeździł później zmodernizowanymi wagonami, już chyba zdaje się pod marką Intercity, gdzie w drugiej klasie też były sześcioosobowe przedziały, ten wie, jaki to był luksus, co to było, co to oznaczało, że jedzie 6 osób w przedziale, a nie 8. To był, ojej, Coś niesamowitego. Teraz na takie rzeczy aż tak nie zwracamy uwagi, uważamy, że tak było zawsze, że to tak normalne, że jest luźno, że jest klimatyzacja i tak dalej, ale ci, co dawniej jeździli, doskonale to pamiętają. Dobra, datę rewizji podałem, stacja macierzysta Olsztyn. Także cóż, też wagon porządnie wykonany, to malowanie jest ładne, wszystko jest ok. Porządne wykonanie, aczkolwiek, no właśnie, bo o tym też należy powiedzieć, ubogie jest wnętrze, ale to nie nowość, to o tym wiemy. Zwłaszcza jest to podkreślane przez wszelkich zwolenników firmy Robo, bo tam rzeczywiście ma wnętrze wielokolorowe, bogate. Tutaj jest zrobione o tak na odczep się, ale póki wagon nie jest oświetlony, póki się go ogląda w takim świetle jak ja oglądam teraz, to nawet gdybym się starał to Wam pokazać, że tak jest, to bardzo ciężko mi to jest pokazać, że tu jest jednokolorowe takie sraczkowate wnętrze. Tego po prostu nie widać. Stąd jeśli ktoś po prostu chce mieć wagon w tym malowaniu i nie ma ochoty wydawać za super wybajeżony wagon Robo z oświetleniem ponad 300 zł, to jednak ma to bardzo duże znaczenie, bo zestawić sobie skład, kupić sobie kilka modeli plus lokomotywę, gdzie każdy z modeli kosztuje trochę ponad 200 zł i kupić sobie takie 4 modele czy 5, to już jest około 1000 plus lokomotywa 1000 kilkaset, a kupić porządne Robo, każdy za 300 coś, żeby były oświetlone, te same 5 modeli to już będzie 1600-700 zł i znowu lokomotywa i tak dalej. A jak jeszcze będziemy lokomotywę różnicować i dźwięk, nie dźwięk i tak dalej, to robią się z tego naprawdę bardzo konkretne pieniądze. Może nie dla wielu osób to nie ma znaczenia i preferują zapłacić więcej, ale mieć ładniejsze modele, porządniejsze, oświetlone i tak dalej, to jednak dla wielu osób jest to bariera nie do przeskoczenia, bo co tu dużo mówić. Wprost, za dwa oświetlone modele Robo kupujemy 3 modele Piko i dla wielu osób jest to zdecydowanie ważniejsze od jakichś tam bajerków. No dobrze, tyle z prezentacji tych modeli. Tak jak powiedziałem, ta druga klasa to już nie taka nowość, bo Harris wydał, ale ten wagon pierwszej klasy to jest coś bardzo fajnego, na ten model czekałem. No dobrze, to dziękuję za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami, zapraszam do oglądania innych odcinków serii. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.